Mam taką e, dosyć ciekawą obserwację, którą chciałabym się z Wami podzielić. E, I to dotyczy e, słuchania innych ludzi. E, Spróbuj, słuchając kogoś, słyszeć nie tylko znaczenie słów, nie tylko słowa, które mówi, ale spróbuj też jednocześnie obserwować siebie słuchającego tej osoby, na przykład mnie teraz. Spróbuj, słuchając, przesunąć swoją uwagę na wnętrze swoich uszu i jednocześnie słuchać mnie i słuchać siebie, słuchającego. To jest bardzo ciekawe, bo wtedy rozluźniając się i słuchając jednocześnie siebie i mnie, usłyszysz dużo więcej niż tylko to, co zawierają w sobie słowa.